Myślałem, że nagrywam sam do siebie, a tu nagle ludzie piszą, motywują. Totalne zaskoczenie. Cześć, tu Maciek z kanału Maciek56. Mam 56 lat, codziennie nagrywam filmik z nadzieją stania się w tym lepszym choćby o 1%. Dzień 27 z 365, atomowe 365. Wczoraj mówiłem o skryptach i komunikacji. Dzisiaj chciałbym pociągnąć temat nieoczekiwanych korzyści z tego wyzwania. Na początku myślałem, że nagrywam głównie dla siebie. Taki dziennik na głos, żeby się zmotywować, utrwalić drogę. Może kiedyś ktoś tutaj trafi. Ale że ludzie będą naprawdę to oglądać, komentować i motywować, no tego się nie spodziewałem. Szczególnie tak szybko. Po 26 dniach codziennego nagrywania mam już na kanale ponad 45 tysięcy wyświetleń i dziesiątki komentarzy. I wiecie co? Większość jest mega pokrzepiająca. Czytam te komentarze i szczerze mnie wzruszają. Oto kilka przykładów. Trzymam za pana kciuki, będę śledził pana postępy. Super. Wierzę, że uda się zrobić te 365 filmów, a później kolejny i kolejny projekt. Jestem z panem. Bomba. Coraz lepiej panu idzie, z dnia na dzień widać i słychać różnicę. Pięknie dziękuję ci, dajesz odwagę do zmiany. Ty mi też. Maciej napisał. Cześć Maciej, jestem Maciej, zostanę u ciebie na dłużej. Inny komentarz, szczególnie mnie schlebiający, ten jest trochę dłuższy. Myślę, że śmiało może być pan inspiracją nie tylko dla starszych, ale i wielu młodych ludzi. Niech pan nie przestaje nagrywać, z czasem pomysły same będą przychodzić i koncepcja kanału się ugruntuje. Pozdrawiam i życzę powodzenia, suba dałem już wcześniej. Koncepcja kanału sama się ugruntuje. To jest mega pokrzepiające. Bardzo dziękuję. To jest sygnał, że po drugiej stronie są prawdziwi ludzie. Są też bardzo konkretne porady, za które ja bardzo dziękuję. Przykłady? Dla mnie przyjemniej by było, gdyby choć odrobinkę się pan uśmiechnął. Ja naprawdę próbuję. To było szczere. Następny. Pamiętaj, aby robić w DaVinci normalizację audio, bo materiał jest sporo za cichy. Zastosowałem, działa, wielkie dzięki. Zero hejtu, jak na razie. Było kilka sarkastycznych komentarzy, ale są one jak najbardziej zasłużone. Przecież jakość jak na razie nie jest moją mocną stroną. Konsekwencja. Tak, ona jest. Co z tego wynika? Po pierwsze, te słowa to dla mnie jak paliwo rakietowe. W dni, kiedy mam problemy ze znalezieniem tematu albo jakieś nie chce mi się, myślę, są ludzie, którzy na to czekają. To bardzo pomaga. Po drugie, nie spodziewałem się, że tak szybko zbuduje się ta mała społeczność. To kolejna nieoczekiwana korzyść z tego wyzwania. Nie jestem sam. Wychodzi na to, że moja konsekwencja przyciąga podobnych ludzi. Po trzecie, wsparcie od obcych ludzi może być czasem bardziej motywujące niż to, które otrzymujemy w realnym życiu. Warto dać się zobaczyć, nawet gdy ma się 50+.
A u Ciebie? Napisz w komentarzu. Czy kiedykolwiek zaskoczyło Cię wsparcie od obcych ludzi? W internecie, w pracy, w życiu? Albo co motywuje Cię w trudnych dniach? Jeśli ten odcinek Ci się podobał, kciuk w górę. Jeśli jesteś ciekaw, jak skończy się ta przygoda, czy to będzie wielka katastrofa, czy może genialny sukces, subskrybuj. Jutro dzień 28. Dzięki, że jesteście. Serio. Do zobaczenia do jutra. Cześć.